Siemanko, idę się wykąpać. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z House Drivela, chyba się tak gra nazywała. Odcinek nagrywam po odcinku, więc będzie to dosyć ciekawe. Będzie wyglądać. Nie wiadomo, jaki był odzew odnośnie tej gry, ale postaram się nagrywać. Raczej postaram się nie przysłaniać y, głośnika, raczej mikrofonu, bo to powinno pomóc nagrywkom. Dobra, my robimy tutaj. Zobaczymy, czy lepiej jest yy, podczas nagrywki trzymać tak, czy inaczej. Bo ja trzymam telefon inaczej niż yy, yy, ten, niż wcześniej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wcześniej jeszcze nagrałem Hello Neighbor, ale... O, jest. Dobra. To była piwnica. Mam nadzieję, że jak będzie to dobrze, to mam nadzieję, że obrócę ten telefon, bo, bo ja trzymam y, telefon inaczej, jak już mówiłem. Tutaj jest chyba ogarnięte? Nie. Dobra, najpierw sobie tutaj ogarnę. Najpierw wywalimy śmieci i posprzątamy. Do końca będziemy stawiać meble. jedenaście procent postępu. Postaram wam się wycinać te nudne momenty. Chociaż w sumie to też jest ten nudny moment. Dobra, ja tu posprzątam i widzimy się już za chwilę. Okej, ja już jestem tutaj i ja co wam powiem, tutaj było tylko samo sprzątanie. Żeby nie było, że jeden pokój jest ukończony. Dobra. Zacznijmy tutaj. Nakleję tapety. Tapety Morela. Tapety. Dlaczego niektóre y, są tapety, a niektóre tapeta? Lol. Gdzie to jest?
O, jest. Dobra. Może pod koniec odcinka kupujemy nowy dom, bo tamten już jest w stu procentach ogarnięty. Jeszcze będę mógł kupić basen, no ale mi się nie chce już. Jak tutaj mają taki basen fajny. W ogóle zauważyłem, że to są tylko szablony cały czas i tak samo domy możemy kupić na stronce. Narożnik nowoczesny. To może usuńmy ten stary narożnik. Byle jak meble, jak zwykle usunę. Postawione. Półek nie będę im wywalał. Tylko stare meble im wywalę. Narożnik nowoczesny. Zgaduję, że jeszcze telewizor będę chciał kupić. Tak, będziemy musieli telewizor kupić. Ale zaraz kupię. Skąd o tym wiem? Bo jak jest za darmo, to jest coś do zadania. Jak jest y, trzeba zapłacić, to nie jest to do zadania. No jest dywan niebieski. Napiszcie mi w komentarzach, y, o co chodzi z tymi dywanami. Jak zrobić, żeby na przykład dany dywan był niebieski. Czy to... Ja pierniczę, patrzcie. To jest taki dywan. Dobrze, że przeczytałem miejsce. Bo miejsce to jest podłoga. Wreszcie to oglądałem. Stolik z półką. Jest stolik z półką. I później będzie telewizor cztery K. T V stand nowoczesny. Może za daleko, bardziej bliżej tak. Narożnika by to postawić. O. Tak. Tak. T V stand klasyczny, ciemny, a nie. A to jednak jest. To jednak to. Myślałem, że to inny. T V stand klasyczny, ciemny.
Tutaj nie będziemy stawiać telewizora. Regał osiem półka. Regał osiem półka, tak? Tak, półka. Pyk. Hasło. Yy, słowa, którego nie przeczytam. Bo to nie, bo ja nie chcę wyjść na głupiego. Podwójne dno szafki kuchenne. Czy to jest yy, salono kuchnia? Tak, to będzie salono kuchnia. To może ja to usunę i wstawię tutaj, w tym miejscu. T V cztery K, wiedziałem. Będą oglądane mecze. Maszyna do kawy. Maszyna do kawy. Kuchenka mikrofalowa. Klimatyzator. Pierwszy raz w ogóle klimatyzator montuję. I gdzie są ten klimatyzator? Tutaj. Czy gdzie? A tutaj walniemy. Głośnik. Drew. Ale będzie głośno, że raz rozwalą uszy. Tak będzie głośno, jak mecz będzie oglądany. Zgaduję, że oni będą mecz oglądać. Lampa halogenowa. Moja ulubiona. Okej. Szerokie zasłony niebieskie. Szerokie zasłony niebieskie. <clears throat> Wreszcie ogarnąłem tę sprawę.
To szerokie zasłony. Zegar. Zegar ściany jest tu chyba. Czy tutaj? Tutaj jest, no. Pyk. Rzutki. Rzutki będą, żeby okna nie zbić. Nie telewizora. Może tutaj będą rzutki. Zazwyczaj tak powinno się dawać. Pyk, pyk. Stary karabin. Ale drogi. Zgaduję, że to gdzieś w Ameryce jest. Bo to w Ameryce mogą mieć tak broń powieszoną, a w Polsce to trzeba mieć sejfy specjalne. Coś o tym wiem. Gitara. Gitara siema, mój ulubiony widz. Zamek, obraz. Pozdrawiam, gitara siema w ogóle. Dobra, ukończone. Teraz garaż. Farba, farba szaro-niebieska. Cztery ściany. Tym będę malować. A nie, szczotką będę malować. Chyba był update, patrzcie. Bo tak nagle się zaczyna to pojawiać. Wcześniej to było tak nagle. Czy to tak było po prostu? Czy, czy dopiero teraz to zobaczyłem?
Napiszcie w komentarzu, czy w poprzednim odcinku tak było. Bo to jest bardzo możliwe, że gra mi się zaktualizowała. Lodówka... <laughs> To jest dziwne. Powinna być możliwość przerwania tego. Dobrze, że kitu nie trzeba dawać. Lodówka, dwoje drzwi. Tutaj. Lodówka w garażu? Chyba się da, bo niektórzy zmywarki tu dają. Kuchnia, szafka górna. Co to jest? Tam, tam kuchnia, tutaj kuchnia. Co jest? Garaż strojek z trzema półkami, czterema półkami. Żadnymi trzema. Trzema nic. Trzy. A, chyba że... Chyba że... To tak było. Dobra, garaż sto procent. Chyba nie straciłem nic z konta, więc jednak trzeba było to zamontować. Już miałem to usuwać. Jeszcze nikt nie chciał mi zamontować grzejnika. Że dzisiaj. W poprzednim odcinku chyba żeśmy montowali. Czy to nie poza odcinkiem zrobiłem jedno zadanie? Chyba. Nie jestem pewien. Łóżko nowoczesne. Nocnej ciemności. Farba madrość. Pyk. Pyk. I to ja mogę w nieskończoność kłaść. Tych farb. Na tapetach to, to za bardzo nie widać. Czy bardzo możliwe, że ja tapety w poprzednim odcinku malowałem. Ale nie jestem pewien.
Dostać farby. Farby. Jeszcze chyba płytki malowałem też. To trochę dziwnie brzmi. Dywan. Ciemny wzór. Na szczęście już ogarniam, o co chodzi. Wcześniej to był problem, bo wygląda to jak... Bo myślałem, że to chodzi o taki dywan, o. To się kładzie, a to jest taki. Umieść przedmiot. Kinty królewski to chyba jakiś yy, kwiatek jest. Kinty królewski. Dobra, to jest lampa. Myślałem, że to jakiś... I tu. Włącz. Włącz. Nie mogę włączyć. Tu nie mogę coś włączyć. Dobra, jest. Szafa, dwa drzwi ciemne. Myślałem, że już tego nie ogarnę. Bo myślałem, że to jakiś kwiat i bym anulował zadanie. Szerokie zasłony niebieskie. Szerokie zasłony niebieskie. Nie w obrazach, tak. Pyk. I zadanie ukończone. Na sto procent. Okej, ja już sprawdziłem. Mamy jeszcze miejsce na kupienie sobie domu. W ogóle na nagraniu pokazywało dwadzieścia minut, ale wy macie tak gdzieś to około się pojawia o siedemnastej minuty. Dlatego, że ja wyciąłem ten moment, gdzie robiłem porządek. Ale dobra, ja kupujemy sobie nowy dom, nieruchomość. No i tak. Dom na ulicy Martin. Dobra cena za taką wielkość. Za tysiąc dolarów. Dom do sprzedania.
Okej. Idziemy sobie na naszą dom. O kurde. A to ładnie tutaj. Możemy sobie przestać. Nie możemy sobie tego sprzedać. Będzie sprzątanie. W ogóle mogę tutaj mi dać. Nie chce mi się brudu na przykład. Nie ma brudu już w domu. Żadnego. Tylko śmieci są. Śmieci jeszcze są do ogarnięcia, bo one są tak w miarę widocznych miejscach, a brudy na przykład na dywanie są słabo widoczne. I tak na to wychodzi, że nie muszę latać z pół godziny za brudem jednym. Na przykład nie mogę go znaleźć. Świetnie. Czy w dzisiejszym odcinku robiliśmy dokładnie ten sam dom? Tak, to jest ten sam dom. Tutaj jest łóżko. To ciekawe, gdzie jest kuchnia. Dlaczego mam dwa łóżka, jedno w garażu? Dobra, nieważne. Może sobie kupimy auto kiedyś. Bo można kupić tutaj na przykład taki Nobi Wagon White. To jest chyba najtańszy. Tak, to jest ten najtańszy. No dobra. W ogóle pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak kosimy trawę. Bo tego jeszcze nie było. Było farbowanie, było yy, te gipsowanie, czy tam kitowanie, yy, było czyszczenie i te i sprzedawanie. Ale tak się kosi trawę w tej grze. Taka uwaga. Tu przy płocie, bo tam może te, też za płotem być coś do skoszenia.
W ogóle dlaczego tu nie ma bramki? Dzięki której mogliśmy wyjść i przenieść się do innego miejsca. Bo to by było fajne. Zlecenia by się przyjmowało normalnie. Też z tabletu. Tylko by się przenosiło na inną nieruchomość. A w tablecie by się tylko kupowało. Mam nadzieję, że dobrze koszę. I tu nie trzeba cały czas trzymać, tylko po prostu wystarczy raz włączyć i ci się skosi kawałek trawy. Ale tu jest jakaś porażka. Za domem, najbardziej. Najwięcej śmieci za domem. Oj, tu jest basen. Ten. Ale no. W ogóle tam jest telewizor, mógłbym go zanieść do domu. Ale dużo pracy nam tutaj przy tym czeka, przy tym domu. W kolejnym odcinku będziemy ogarniali ten dom. Ja porobię zlecenia, zarobimy sobie, będziemy ogarniali dom. W kolejnym odcinku ten, nie będziemy robić żadnych zleceń. Dobra. Ja się z wami żegnam, nara i cześć. Zostawcie łapkę w górę jeszcze na sam koniec.